Był upalny dzień. Zrezygnowany człowiek siedział w klatce dla przestępców przy ratuszu na Starym Mieście. Wiele żywota już mu nie pozostało. Trybunał Miejski osądził go tydzień temu i teraz nieszczęśnik czekał na wykonanie wyroku. Uznano go winnym zabójstwa towarzysza podróży i dla przykładu wystawiono na widok publiczny. Obok toczył się normalny warszawski dzień. Wozy i karety przejeżdżały, przy kramach handlowano, ubijano targu, a nad całym rynkiem górowały hałaśliwe nawoływania przekupek zachwalających swój towar. Już niewiele czasu ci zostało, komentowali przechodzący. Patrzcie na niego, to łotr, co się zwie. Człowieka innego zabił, a teraz sprawiedliwa go za to spotka kara. Niektórzy pokazywali skazańca palcem. Cisza! Nie gadać! Powiedział strażnik pilnujący więźnia. Jedna z przekupek handlujących na rynku zagadnęła drugą. Jędrzejowa, słyszałyście o tym strasznym potworze? Nie. A co to za jeden? Bazyliszek się nazywa. Podobno w podziemiach spalonej kamienicy na Krzywym Kole mieszka. Gadają, że ta iście diabelska potwora raz na sto lat się wylęga. Z jaja złożonego przez czarnego koguta i wysiadywanego przez siedem ropuch i jaszczurek. Ma skrzydła jak nietoperz, na głowie czerwony grzebień i oczy wyłupiaste jak u żaby. Zamiast łap szpony, a z tyłu długi ogon wężowy mu zwisa. To, to musi być jakaś straszna, nieludzka bestyja. A już ci! Podobno skarbów jakichś ogromnych strzeże. Najgorsze jest to, że ludzi zabija. I jak kto stanie przed bazyliszkiem i na niego spojrzy, zaraz w kamień się obraca i ani drgnie. O ile go wcześniej gadzina swoim zabójczym oddechem nie udusi. Co też mówicie? Nie mogła uwierzyć Jędrzejowa. Prawdę gadam. Już z dwudziestu śmiałków tam było i żaden nigdy nie wrócił. Nawet ciał nie odnaleziono. Jędrzejowa, jeśli wam dziadki wasze miłe, przykażcie im, aby nigdy na krzywe koło nie chodziły.
Bóg zapłać, kumo, za radę. Zaraz ich poszukam i ostrzegę. I pobiegła do domu. Ale niestety nie zastała tam swoich dzieci. Janek i Zosia nudzili się, więc wyszli pobiegać dookoła rynku, nie mówiąc nic mamie. Rodzeństwo doszło do ulicy Krzywe Koło. Chodźmy tędy na skróty nad Wisłę. Tam nad brzegiem podobno syrenka czasem śpiewa, zaproponował starszy o trzy lata Jaś. Dobrze, choć mama nie będzie zadowolona, że tak się oddalamy od domu. Nie bój się, szybko dojdziemy i wrócimy, nim mama się spostrzeże, przekonał siostrę Jasiek. Ale gdy doszli do zrujnowanej kamienicy na Krzywym Kole, zrobiło im się trochę nieswojo. Dom był na wpół spalony. Wyższe piętra zawaliły się, a z pogorzeliska ocalały tylko parter i piwnica, do której prowadziły osmalone drzwi. Nagle skądś zerwał się chłodny wiatr. Nie wiadomo dlaczego stado kruków krążyło nad kamienicą jak sępy czekające na padlinę. Na szczęście wyszło słońce zza chmur i odmieniło ten posępny widok na bardziej przyjazny. Wtedy ze środka piwnicy coś błysnęło. To zaintrygowało Jasia. Podejdę i zobaczę, co to jest. Może to dukat jakiś, który ktoś zgubił. Ale by się mama ucieszyła i nie czekając na odpowiedź siostry, ruszył do piwnicy. Zaczekaj! Próbowała powstrzymać go Zosia. Ale było już za późno. Nagle zobaczyła w oddali migoczące czerwone światełko i usłyszała dziwny dźwięk. Ni to syk, ni to charkot, a potem przeraźliwy krzyk brata. Co się stało, Jasiu? Gdzie jesteś? Przełamując strach, weszła do piwnicy, ale sama po chwili krzyknęła ze zgrozy. Potem nad kamienicą zaległa śmiertelna cisza, przerywana złowieszczym krakaniem stada kruków. Jasiu, Zosiu, gdzie jesteście, dziadki kochane? Jędrzejowa chodziła jak obłąkana po całej okolicy, ale nikt nie odpowiedział jej na jej rozpaczliwe wołanie. Pytała o swoje dzieciaki wszystkich sprzedających i kręcących się po rynku. Gawieć była ciekawa nowej sensacji, więc wkrótce całkiem spory tłum gapiów za nią chodził. Okazało się, że ktoś ze straży widział, jak jej dzieci szły w stronę Krzywego Koła.
Jędrzejowa zbladła i pobiegła w tamtą stronę. Gdy podeszła do zrujnowanej kamienicy, ścisnęło się jej serce, na ziemi bowiem zauważyła chusteczkę, którą rano dała Zosi. Nie chodź tam, niewiasto, wszyscy wiedzą, że tam okropny potwór grasuje, bazyliszkiem zwany. To pewna śmierć, wołali za nią ludzie. Bez dzieci czuję się tak, jakbym już dawno nieżywa była, odpowiedziała Jędrzejowa i zdesperowana wkroczyła do rumowiska. Zobaczyła w oddali migoczące światełko i usłyszała dziwny dźwięk, jakby syczący charkot. Podeszła do drzwi piwnicy, weszła do środka i znów potężny, trzeci w tym dniu śmiertelny krzyk wstrząsnął całym krzywym kołem. Ratuj Jezusie Najświętszy! Bazyliszek zaraz wypełznie, uciekajcie, jeśli życie wam miłe! Asystująca do tej pory gawieć rozpierzchła się w jednej chwili na boki. Wieści o tych wypadkach szybko trafiły do burmistrza Starej Warszawy. Niecodziennie potwór zabija tyle osób, w tym prawie na oczach mieszkańców. W stolicy wybuchła prawdziwa panika. Ludzie uciekali gdzie mogli. Musimy coś zrobić. Zaraz połowa miasta gotowa wyjechać, a reszta refolty wstrzymać. Co proponujecie? Spytał burmistrz rajców z Rady Miejskiej. Nie mieliśmy do tej pory takich problemów. Może by tę zrujnowaną kamienicę podpalić i ogniem potraktować bestię? A co? A potem wiatr zawieje, pożar okrąży całą okolicę i strawi pół miasta jak w tysiąc sześćset siódmym roku? To nie jest dobry pomysł, odparł jeden z rajców. Skoro to smok, to może by tej gadzinie podrzucić owcę nafaszerowaną siarką. W Krakowie sobie tak poradzili i gród od plugastwa uwolnili. Co się rozpanożyło pod, pod Wawelem, poradził jeden z kupców. A jak nie będzie chciał tego zjeść? Wtedy na nic zda się nasz plan. A ty co radzisz? Burmistrz zwrócił się do najstarszego z rady, sędziwego i uczonego Mikołaja. Tu trzeba swojego rozumu użyć. Wiemy, że bazyliszek zabija spojrzeniem, to może trzeba potraktować go taką samą medycyną? Już wiem.
Lustro weźcie największe, jakie znajdziecie, i nim jak tarczą obronicie się przed tym potworem. Musi w nim zobaczyć własny wzrok. Tylko musi jakiś śmiałek to lustro przed nosem gada postawić, bo inaczej trud wasz daremny będzie, odparł mędrzec. Znakomite! Mądry waszmość jest jak ten uczony astronom z Torunia Kopernik, ucieszył się burmistrz. Ogłosimy, że szukamy odważnego męża. Sekretarzu, pisz od razu, co dyktuje. Niechaj odważny mąż przed ratuszem stawić się własną osobą raczy. Owemu damy oręż lustrzany. Jeśli usunie straszydło z Warszawy, dostanie nagrodę sto dukatów. Tak też uczyniono. Obwieszczenie burmistrza czytali co godzinę strażnicy na rynku. Niestety, albo nagroda zbyt mała, albo strach był tak duży, że nikt przez kolejne trzy dni nie zgłosił się. Burmistrz, bardzo strapiony, wyszedł na rynek. Gdy myślał, co w tej sytuacji uczynić, wzrok jego padł na klatkę ze skazańcem. Eureka! Zakrzyknął sam do siebie i zaraz nakazał zwołać sługi. Natychmiast sprowadźcie mi skazańca do ratusza, zażądał. W sali obrad ratusza już przygotowano pisarza i sędziów. Skazańcze, czy zgadzasz się w zamian za darowanie życia z- zejść do podziemi, lustro przed bazyliszkiem postawić i bestię ukatrupić? Wyjaśnił krótko burmistrz. Nie mam wyjścia, panie. Zawsze to lepsze niż śmierć z ręki kata, który już ostrzy sobie na mnie swój topór. Jutro miał być ostatni dzień żywota mego. Zaryzykuję, skoro i tak mam zginąć. Gwoli prawdy, to trochę jak wybór między młotem a kowadłem, przemówił więzień. Nie narzekaj. Zgadzasz się? Zatem twój wyrok cofniętym będzie, ale dopiero wtedy, gdy wypełnisz swoją misję. To będzie odkupienie za twoje grzechy. Pamiętaj, że bazyliszek zabija spojrzeniem i dlatego nigdy nie patrz mu w oczy. Idź i niech cię Bóg ma w swojej opiece.
Strażnicy dali skazańcowi lepsze odzienie, bo jego własne już bardziej łachmany przypominało. Dopiero gdy doszli do trefnej kamienicy na żywym kole, rozkuli więźnia z kajdan i wręczyli mu wielkie lustro, po czym sami szybko czmychnęli. Więzień popatrzył na posępną ruinę i zagłębił się do piwnicy, której drzwi stały otworem. W środku panował jakiś półmrok. Potknął się o jakieś sprzęty, a potem o rzeźbę. Gdy przyjrzał się jej uważnie, zobaczył, że to nie pomnik granitowy, tylko stara Jędrzejowa zastygła w kamieniu. Włos mu się zjeżył na głowie, bo dookoła było więcej takich rzeźb. Uświadomił sobie, że to zapewne również zaczarowani ludzie i jeszcze mocniej ścisnął lustro w dłoniach. Nagle zobaczył w oddali migoczące czerwone światełko i usłyszał dziwny dźwięk, jakby syk albo charkot. Światełko rosło i przybliżało się coraz bliżej. Więzień ustawił lustro jak tarczę do ataku i tylko czekał. Zaszeleściło coś i wypełzło przeciągłym sykiem tuż przed skazańcem. Wtem usłyszał przeraźliwy jęk rannego zwierza, który przeszedł w ochrypłe pianie koguta oraz dziwny trzask. To bazyliszek spojrzał w lustro i pokonany swoją bronią zaczął powoli zamieniać się w kamień. Giń poczwaro! Krzyknął więzień i podstawił lustro bazyliszkowi pod sam nos, aby mieć całkowitą pewność, że ten dokona żywota. Wtedy stało się coś dziwnego. Stwór zachichotał diabelsko i mrugnął czerwonym okiem, jakby na znak, że jeszcze tu wróci. Przerażony więzień tego nie zauważył. Poczuł, jak mu schodzą ciarki z pleców. Po chwili potwór skamieniał całkiem i przypominał już tylko rzeźbę parkową. Dopiero teraz skazaniec mógł obejrzeć bazyliszka w pełnej krasie.
Straszydło rzeczywiście było potworne. Wyglądało tak, jak opisywały przekupki. Skrzydła jak nietoperz, na głowie czerwony grzebień, szpony zamiast łap, a z tyłu ciągnął się długi ogon wężowy. Ciało pokryte było łuską, teraz już kamienną. Choć więzień przeszukał całe pomieszczenie, nie znalazł żadnych skarbów. Za to natknął się na coś ciekawego. W kącie piwnicy pod piecem widać było skorupę dziwnego, dużego jajka. Ha, widocznie z niego wylęga się ta bestia diabelska. To chyba jednak prawda, co mówili, że ta gadzina wykluwa się z koguciego jaja raz na sto lat przy pełni księżyca, szepnął do siebie. Naraz coś zaskrzypiało. To zaczarowani przez bazyliszka ludzie zaczęli budzić się z kamiennego snu i rozprostowywać swoje kości. Okazało się, że wypełnili prawie całą piwnicę. Nastała wielka radość cudownie przywróconych do życia. Kogo tam nie było? Byli i waleczni rycerze i ich giermkowie, stateczni mieszczanie warszawscy i sprytni czeladnicy, co szukali skarbów, rybacy, a nawet chłopi, którzy przyjechali na targi, zabłądzili na krzywe koło. Na końcu obudziła się Jędrzejowa z dziećmi. Uradowana przytuliła obie pociechy. Już nigdy nie odchodźcie daleko bez mojej wiedzy, strofowała je. Dobrze, że wszystko szczęśliwie się skończyło. I rozpłakała się ze wzruszenia. Po tych radosnych okrzykach wszyscy zwrócili się w stronę więźnia. Pokrz trzykroć wiwat dla naszego wybawcy. Dzięki ci, Panie Boże Wszechmogący, że uratowałeś nas rękami tego człowieka, zakrzyknęli chórem przywróceni do życia. Kilku uścisnęło skazańca z wdzięczności. Wszyscy wyszli z piwnicy na zewnątrz, gdzie czekał burmistrz z najbardziej znakomitymi obywatelami miasta. Więzień dźwigał kamienną rzeźbę bazyliszka, czyli to, co pozostało z potwora.
Przyjmij moje podziękowania, zaczął burmistrz. Uratowałeś nie tylko tych ludzi, ale i całe miasto od zagłady. W nagrodę daruję ci wyrok. A tego gada zaraz się pozbędziemy. Burmistrz wziął figurkę bazyliszka i ku uciesze tłumu roztrzaskał na drobne kawałki. Nagle przybył goniec. Panie, więzień był niewinny. Nie mógł być zabójcą, bo człek, którego rzekomo zabił, zjawił się dziś w ratuszu zdrów i cały. Wyjaśnił, że zbójcy go napadli. Zdołał im uciec, tylko że przez miesiąc błąkał się po lesie. Jak wrócił do domu, dowiedział się, że za nieżywego i zabitego go wszyscy mają. Jako że podróżował z naszym więźniem, podejrzenie na niego niesłusznie padło. Powiedział: jak to? To sprawiedliwości stać się musi zadość. Skazańcze? Nie dość, że oczyszczam cię z zarzutów, to jeszcze ofiaruję ci w nagrodę sto dukatów. Zapewne mieszkańcy naszego miasta też cię chętnie obdarują, czym tylko mogą. Zwrócił się burmistrz do skazańca. Dziękuję ci, sprawiedliwy panie. Teraz już wiesz, że cały czas byłem niewinny. Cieszę się, że dobry uczynek spełniłem i że uratowałem miasto od gada. A do wszystkich burmistrz zwrócił się tymi słowy. Mieszkańcy Warszawy, bazyliszek z boską pomocą został pokonany. Dokonał tego obecny tu odważny mąż. Chwała mu za to. Wracajcie do domu w spokoju i powiadomcie innych, że straszydła już nie ma, że mogą wracać do stolicy. A my zaraz sprzątniemy ruderę, w której było straszydło. Po czym zlecił strażnikom rozebranie kamienicy na krzywym kole. Niestety, sługi były leniwe i zamiast posprzątać wszystkie pozostałości po trefnym domu, wrzuciły wszystko nie do Wisły, tylko do potoku na wąskim Dunaju. Trafiło tam również bazyliszkowe jajko. Gdyby nie zahaczyło o zarośla na brzegu, to byłby koniec tej historii.
Ha! Po paru wiekach jajo bazyliszka zostało przypadkiem odnalezione przez archeologa, który prowadził badania w najstarszej warstwie Starego Miasta, gotyckich piwnicach. Przez chwilę nawet myślał, że odkrył nowy gatunek dinozaura. Nie mogąc dociec, co to za zwierz, archeolog przekazał znalezisko do działu paleontologii w Muzeum Geologii na ulicy Rakowieckiej. Tam leżało sobie spokojnie wiele lat, aż do naszych czasów. A dokładnie do pewnej wiosennej superpełni księżyca. Wtedy to z jajkiem zaczęły dziać się dziwne rzeczy. W środku nocy, gdy księżyc padł na jego skorupę, wewnątrz zaczęło się coś poruszać i syczeć. W końcu wypełzł stamtąd mały stworek z dziwnymi łapami i długim ogonem. Niezauważony przez kamery monitoringu opuścił muzeum przez rury odpływowe. Co było dalej, nikt nie wie. Ale mieszkańcy ulicy Rakowieckiej jakiś czas plotkowali między sobą o dziwnej jaszczurce, którą kilka lat temu jeden z ochroniarzy zobaczył w nocy. Zwierzątko skierowało się w stronę wejścia do metra Pole Mokotowskie, a potem nie wiadomo dokąd. Może to był mały bazyliszek, bo czasem w tunelu słychać dziwny syk. Pociąg metra przystaje na moment. Zapewne motorniczy widzi wtedy w oddali migoczące czerwone światełko i musi skierować w jego stronę boczne lusterko. Po takiej operacji zwykle światełko znika. Ostatnio szerzą się plotki, że jakaś dziwna jaszczurka, duża jaszczurka z długim ogonem grasuje na Pradze w tunelach metra z lat pięćdziesiątych, które do dziś pozostają niezbadane do końca. Zostały one zasypane, a potem zalane wodą. W końcu królestwem bazyliszka zawsze były podziemia.